Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w naszym trzecim odcinku z serii podcastu. Tutaj Turbo Pszczelarz oraz Piotrek.
Cześć Wam wszystkim.
Dużo początkujących pszczelarzy zastanawia się, co robić w okresie zimowym i czy jest duża różnica między wielkimi pasiekami a małymi.
Patrząc jeszcze tak dziesięć lat do tyłu, no w okres zimowy to był okres, w którym de facto nic się nie działo. Natomiast dzisiaj przy takiej pasiece no jest pracy, zawsze jest jakaś tam praca. Zimą de facto nie mamy jak, jakoś tak więcej wolnego czasu. Cały czas drutujemy ramki, wtapiamy węzę. Natomiast te czynności no też przecież występują w mniejszych pasiekach. Natomiast y, tutaj jest efekt skali, czyli no już tego jest na tyle, że tej pracy po prostu jest cały czas dużo. Z roku na rok przybywa jakichś dodatkowych czynności związanych z biurokracją, z papierami i tego jest coraz więcej. Patrząc y, tak z perspektywy właśnie tego czasu, tak nie obserwuję, żeby jakoś tak więcej czynności przybywało, chociaż kiedyś w okresie zimowym w ogóle nie kontrolowałem rodzin pszczelich, nie zaglądałem do rodzin, uważałem, że to jest czynność niepotrzebna, wręcz która szkodzi. A dzisiaj sprawdzamy, reagujemy, trzymamy rękę na pulsie w razie gdy widzimy, że kłąb jest wysoko uwiązany, dajemy tam ciasto, pomagamy tej rodzinie po prostu przetrwać taką sytuację awaryjną.
No to legenda głosi, że zimą dotknąć ula nie można.
Tak, taka jest legenda, natomiast no, jest to nieprawda oczywiście. Za tydzień będzie piętnaście stopni, więc sobotę sobie rezerwujemy. Będziemy cały czas nakręcać, jak, jak, jak pogoda dopisze.
Bardzo fajnie. Ostatnio jak robiliśmy live'a z drutowania ramek, padło parę pytań na temat druta, o jego grubość i czy lepszy jest ocynkowany, czy nierdzewny.
No. Kiedyś stosowałem ten nierdzewny, no, jest droższy, jest trwalszy, natomiast to, że jest trwalszy, to mi to przeszkadza, bo my co roku wycinamy całe ramki suszu razem z drutem. No i taki drut nierdzewny jest ciężko przeciąć, noże, noże się od razu tępią.
No,
Kwestia, jak to do, do tego podchodzi. My wycinamy całą ramkę z suszem i z drutem, potem robimy kąpiel w sodzie kaustycznej z resztą ramki. Tak do tego podchodzi, mamy sprzęt do, do tego dostosowany, do właśnie takich prac. U innych pszczelarzy wiem, że to inaczej wygląda. Ten drut jest wielokrotnie wykorzystywany, naciągany. Ja czegoś takiego nie stosuję. Te naciąganie powoduje uszkadzanie ramek, one się wyginają. Taką przyjąłem strategię już od wielu lat i to zdaje egzamin i tego się trzymam.
a jaką grubość druta preferujesz?
To też są różne opinie wśród pszczelarzy.
Yy, Są, są różne. Nie, nie, kiedyś stosowałem najcieńszy, jaki był na rynku, teraz nie powiem, jak to była grubość, bo nie pamiętam. Natomiast to był za cienki, on też potrafił sam pęknąć, przerwać się. I ramka potrafiła w sezonie spłynąć. A teraz stosuję chyba zero dwadzieścia czy zero dwadzieścia pięć milimetra.
No a grubość ma ten znaczenie, jeśli chodzi o zrywanie się podczas wirowania?
No ma, ma. Jak jest za cienki, może, może się zerwać, natomiast y, mi to nie przeszkadza. Po prostu wyciskamy taki, taką ramkę, która się zerwie, no i tyle. Po prostu mamy miód wtedy wyciskany.
W takim wyciskanym to będzie nam chyba więcej wartości, nie?
Tak, tak, taki miód jest zdrowszy.
Bo tam pyłek się znajdzie też.
Według badań, tak, dużo pyłku, pierzgi. I miód inaczej pachnie, smakuje inaczej. Klient chwali sobie taki produkt.
No a my stosujemy węzę obiegową, nie? Czyli
Tak, tak, w systemie zamkniętym.
no, w systemie zamkniętym. A i duży wpływ ma jakoś węzy dla pszczół?
No w tym, no ogólnie węza jest bardzo ważna. W tym roku pierwszy raz z producentem umówiłem się, że zrobi mi w cyklu zamkniętym, tak, czyli zrobi mi węzę z mojego wosku, który dostarczyłem. W tym roku będę sprawdzał, czy jest różnica, no bo koszty wytworzenia takiej węzy są droższe, natomiast mamy tą pewność, że to jest akurat z naszego wosku zrobione. No i zobaczymy. Wizualnie widać, że wosk jest bardziej jasny. Ten rok jest takim właśnie testem, czy to ma sens, bo no jest, jest, jest inny, inny zapach też, no, natomiast w tym cyklu zamkniętym też producent nie jest w stanie zrobić z całego wosku naszego, który mu tam dajemy, węzy, bo tam część tego wosku w różnych urządzeniach zostaje.
I też zapach jest intensywny, nie? Czuć, czuć ten wosk.
On to potem nam oddaje i za rok znów ten wosk wysyłamy. No zobaczymy, jak to w tym roku będzie wyglądało. Myślę, że, że, że może mieć to wpływ.
No ale tu też trzeba uważać, nie? Gdy z, z, u kogoś taką usługę robi, bo może powiedzieć ci, że to twój, a niekoniecznie może użyć.
No tak. Znaczy, no, no dzisiaj producenci y, robią tak, że pszczelarze do niego wysyłają, natomiast oni mają takie duże zbiorniki na ten wosk. Są zbiorniki, które tam mają po pięćset kilo. No jak ktoś wyśle pięć kilo, no to w cyklu zamkniętym producent tego nie zrobi.
No.
Nie zrobi, bo w maszynach mu zostanie, trzydzieści zostanie, <laughs> także no, nie jest w stanie i zbiera takich trzydziestu pszczelarzy, razem to jest załóżmy te sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta kilo, no i dla tych trzydziestu pszczelarzy no robi te, te, tą usługę, natomiast to jest wszystko zmieszane i w sumie nie wiesz, jaki pszczelarz co ci wysłał.
Tak, tak. I to wszystko. No.
No i tam może być parafina, może być steryna i
A, a, bo choroby nie ma szans, żeby przeszły, bo to się w wysokiej temperaturze, nie? Przytapia, czy...
no akurat ten producent to daje do autoklawu, czyli tam są już odpowiednie ciśnienie, odpowiednia temperatura i wszystkie tam bakterie nie mają prawa przetrwać, jeśli to jest dobrze zrobione.
No, no, czyli trzeba uważać na to.
No tak, tak, trzeba pamiętać.
Bo to później sobie możemy zrobić bajzel
Ale, Choroby można sobie przenieść łatwo właśnie poprzez węze nie, nie, nieznajomego pochodzenia. Na YouTubie można zobaczyć dużo właśnie filmów, gdzie pszczelarze testowali różnego rodzaju węze od różnych producentów i różnie to się kończyło.
To teraz, że już się sezon w sumie niedługo zaczyna, bo to już mamy luty, chciałem się Ciebie zapytać jakieś takie porady dla początkujących, jakieś pierwsze kroki, które wykonać na początku sezonu. Na, na co warto zwrócić uwagę?
Najważniejsze z mojego punktu widzenia na wiosnę jest kondycja rodziny pszczelej, kondycja matki i dostęp do, do pyłku. To jest, to są kluczowe rzeczy. No i potem już wchodzą szczegóły. No. Natomiast no, najważniejsza jest ta siła rodziny, a żeby mieć tą siłę rodziny, to już trzeba rok wcześniej zadbać o to, trzeba wiedzieć, jak do tego podejść. No, rodzina, która jest na trzech, czterech ramkach, no to za wiele miodu nam nie przyniesie, a może nawet i wcale. A rodzina, która ma osiem, dziewięć ramek, no to, to już jest taka petarda, która jest w stanie nam przynieść naprawdę duże ilości miodu, ale też ważne inne czynniki, czyli dobry, duży dostęp do świeżego, naturalnego pyłku na wiosnę.
No. No to może być problem w przypadku stacjonarnych pasiek, nie?
Tak, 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 tak.
Bo to my mamy wędrowniczą, to możemy jeździć za tymi pyłkami.
Bo nie, tak, możemy jeździć. Tak, tak, tak. No kwestia tego, gdzie, jak, gdzie pasieka jest zlokalizowana, w jakich warunkach, jaka jest wiosna. No właśnie wa- ważny jest bardzo dostęp do świeżego pyłku. Suplementy nam tego nie dadzą, co da nam właśnie świeży pyłek.
No bo są też te ciasta, nie? Z pyłkami. Yy, I to, to też tak one średnio to chyba biorą, nie? Pszczoły.
Testujemy to co roku, co roku jakieś nowe produkty się pojawiają na rynku. Natomiast już to testujemy tyle lat i za dużego efektu nie ma. No, będziemy, będziemy testować, będziemy pokazywać, bo nowe produkty pojawiły się na rynku i będziemy pokazywać w filmie, jak to wygląda, bo producenci niektórzy zachwalają, są to nowości, wchodzą, no trzeba testować, będziemy testować.
A jakie na przykład nowości?
Suplement, yy, który przypomina naturalny pyłek i wysypuje się to na tacki i pszczoły to pobierają. Zobaczymy.
No to też mamy na tyle dobrze, że mamy tych uli dużo i można jakieś pojedyncze sztuki testować.
Tak, możemy testować, tak, tak. Nie na całej pasiece, ale na wybranych ulach, na wybranych pasiekach i patrz, czy, czy to ma sens.
Tak, i wtedy można jakieś wnioski wyciągać.
Tak, tak.
A czy zauważyłeś jakieś zmiany idące z zmianą klimatu? Wiosną na przykład, że pszczoły inaczej pracują?
No przede wszystkim jak, jak ja zaczynałem, to, to było dwadzieścia parę lat temu, to wiosna później przychodziła, gruba warstwa śniegu leżała, wegetacja później ruszała. No i taki rzepak u nas na Opolszczyźnie kwitł między piątym a dziesiątym maja.
A w ostatnie lata to i dwudziestego kwiecień. Pamiętam, najszybciej rzepak zakwitł dziewiętnastego kwietnia, czyli mamy różnicę dwudziestu dni, trzy, trzech, trzech tygodni.
Dwóch tygodni. No, dwóch do dwudziestu dni. Tak, tak, tak.
Trzy tygodnie wcześniej, nie?
To jest dużo.
To, no i s-, s-, widać, widać zmiany, no ale mi się wydaje, że nie na korzyść, a potem są problemy. Zobaczymy. Zresztą nie mamy na to wpływu, musimy się tylko dostosować do tego i co zrobić.
No. Też chyba trzeba czasu, żeby też pszczoły same siebie genetycznie do tego dostosowały, nie?
No,
Bo to jak ze wszystkim. Coś przychodzi nowego, to
trzeba sprawdzać, wprowadzać coś nowego. Sezon jest dłuższy z tego powodu, że klimat się nam ociepla. Te jesienie też są jakieś cieplejsze. Wiosna, wiosna szybciej przychodzi. Natomiast mamy dużo anomalii w okresie letnim, czyli jakieś tam burze gwałtowne, gradobicia, wiatry silne. To też są takie warunki bardzo niesprzyjające w porównaniu do tego, co było dwadzieścia czy tam czterdzieści lat temu. Mamy mniejsze pożytki, a mimo to jesteśmy w stanie więcej pozyskać, bo mamy technologię, mamy inną pszczołę.
wiedza też ogólnie dostępna, nie?
No i wiedza, tak, tak.
I można obserwować innych pszczelarzy. To teraz przejdziemy do pytań od widzów. Pierwsze pytanie od Tomasza. W jaki sposób karmicie rodziny w systemie dwurodzinnym? Jest jedna duża podkarmiaczka czy dwie osobne?
W sumie nie ma to najmniejszego znaczenia. I w, tam, w tamtym roku żeśmy karmili kładąc wiadro, e, kładliśmy też podkarmiaczki, e, takie powałkowe duże, kładliśmy ciasta. Nie ma najmniejszego problemu. E, najważniejsza rzecz, żeby matki nie miały z sobą kontaktu. I one już same zdecydują, gdzie trzeba, jak. Natomiast trzeba pamiętać, że takim rodzinom trzeba dać więcej pokarmu niż standardowej rodzinie.
Kolejne pytanie od Dawida. Co to za folia, której używacie? Jaka grubość i gdzie ją kupujecie?
Kupiłem folię zbyt cienką i, i faktycznie pszczoła jest w stanie to zgryźć. Kiedyś jeszcze stosowałem bardzo grubą folię, natomiast był problem potem z zamknięciem daszku i tak dalej. Natomiast teraz kupuję, damy w opisie, może albo odpowiemy w komentarzu, na Allegro kupuję folię, nie może być ani za gruba, ani za cienka.
No to pytanie od Krzysztofa. Czy możecie pokazać na sucho, jak jest rozwiązana kwestia wylotków i przegrody? Pytanie, czy nie braknie na wiosnę pokarmu?
Tak jak powiedziałem wcześniej, takim rodzinom trzeba dać więcej pokarmu i nie będzie żadnego problemu. Po prostu mocno zalać rodzinę trzeba.
No a tutaj mamy ul już przygotowany, zaraz pokażemy, jak to wygląda.
Akurat jest ul, który kiedyś sam zrobiłem. I tak, dennica jest, tutaj akurat jest podzielona na, na cztery segmenty. Natomiast takich rodzin lepiej nie zimować, bo to będą za słabe rodziny. Czyli tak, tutaj mamy listewkę, która służy do tego, żeby matki w żaden sposób z sobą się nie kontaktowały. Czy tak, nasuwamy tutaj płytę zatworową do tych otworów umocowanych szczelnie w dennicy.
I już tutaj matki nie są w stanie między sobą się kontaktować. Nakładamy na to korpus. Korpus możemy sobie zrobić, założyć w taki sposób i jakby mamy już dwie rodziny. W takiej właśnie kombinacji to zimujemy. Z jednej strony mamy wylotek, z drugiej mamy wylotek.
I ostatnie pytanie z YouTube'a od użytkownika Dwornica. A czy na ramce wielkopolskiej osiemnaście centymetrów tak samo można rozgrodzić dwie matki, czy jak się zimuje na dwóch korpusach górskich, to pięć plus pięć ramek albo cztery plus cztery to za dużo? Trzymam kciuki za Was, bo czuć konkret. Pozdro. Również pozdrawiamy.
No, ramka osiemnastka może być za małą ramką. Ja bym nie ryzykował. Jak już coś, to by trzeba dać dwa korpusy. Natomiast ja z tym ulem jakby nie pracuję, więc też mi ciężko jest powiedzieć. Natomiast te osiemnaście centymetrów to jest... Wielkopolska to już jest tak na, pogranicz, na, na pograniczu, żeby rodzina dobrze przezimowała, a osiemnastka to już jest, mi się wydaje, że za mało.
A jeszcze jedno pytanie mi się przypomniało z live'a z TikToka.
No.
Kiedy można ule y, przenosić? Czyli żeby one się nie, żeby się nie, no, lokalizację, żeby się nie pogubiły.
A przy, zmienić... No tak, to przed pierwszym oblotem trzeba coś takiego zrobić. Tylko nie w temperaturze minus osiemnaście, tylko załóżmy dwa stopnie na plusie i można sobie taki ul przenieść, załóżmy o te dziesięć metrów. Chodzi o to, żeby ta pszczoła, ona jest w kłębie i ona jeszcze de facto nie jest na swojej lokalizacji, bo zimowała długo i można to właśnie no, przed, przed pierwszym oblotem najlepiej zrobić.
Mhm, bo później jak się przewozi z miejsca na miejsce, to już tam nie ma...
No nie można za, za blisko wozić, nie?
Yy...
Bo pszczoła wróci na stare miejsce.
No. I będzie miała ząg, że nie ma chaty.
No, już nie będzie.
<laughs>
Wleci do ula y, sąsiada.
No, i sąsiad będzie szczęśliwy. To tym aspektem kończymy dzisiejszy podcast. Chciałem Was zachęcić do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, obserwowania nas na Instagramie, na Facebooku i zapraszam Was na stronę, którą już odświeżyliśmy, opolskie miody kropka p l. Trzymajcie się zdrowo i do następnego. A jeszcze ważne, macie pytania, zostawiajcie komentarze, to z chęcią na nie odpowiemy. Cześć!
Na razie.